Cześć, cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Qbicki, a to jest drugi odcinek ze Slender The Arrival gry, w której, jak się okazuje, wcale nie szukamy pierścienia, tylko jakichś dziwnych karteczek, ale po szczegóły to już zapraszam do oglądania. Natomiast oczywiście, jeżeli wam się odcinek spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę czy subskrypcji, żeby nie przegapić następnych odcinków. A po więcej zapraszam na Twitcha, na streamy, które odbywają się praktycznie codziennie w godzinach wieczornych, około 18-19 zwykle zaczynam. Tam gramy w różne gry, zarówno fabularne, jak i te multiplayer. Zapraszam, można też pograć razem z nami. Miłego oglądania życzę.
Dobra, czyli to jest po prostu kwestia rozdziałów. O, jeziorko, jak ładnie. A czemu tu tak ciemno? Czemu światło latarki jest fioletowe? Mogę wejść do... Słyszę kroki. Tam coś jest? Ty, a czy to przypadkiem Sauron nie był tam? Przecież bez sensu, Sauron się przeniósł. Nie mogę wejść do wody, bez sensu. Inny wymiar czasowy. Oakside Park has 3 canoes available for rental. Okej. No, dałbym sobie łódką. 3. Ty, faktycznie! Ale to kurczę, to w takim razie... A co 23? Albo 2, 3, może po prostu po kolei, tylko że ja jedynki nigdzie nie widziałem. Welcome to Oakside Park. Oakside Park offers many recreational ventures. Oakside Park hiking, bike trail, swimming, canoeing, train, surfing, zorbing. Okej, pół godziny stąd jest miasto, to zawsze jakiś plus, nie? Nie wiem, bardziej mnie martwi to, że nie było jedynki. To może znaczyć, że coś źle zrobiłem.
Halo? Czy to było na dachu? Ktoś jest na dachu? Chyba nie. Strasznie, tu ciemno i ponuro. Gwiazdki powinno oświetlać. Górka obok. Co górka obok? Czy mnie nie straszyć? Ja specjalnie go nie widzę, tak? O, to tak, to całkiem normalne. Namiot w głębi lasu z palącym się ogniskiem. Myślę, że świetnym pomysłem jest pójście w stronę tego namiotu. Tak, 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 tak. Dzień dobry. Puk, puk. Ktoś tu jest? Nie. Ludzie sobie śpią. Boją się jeszcze bardziej niż my. Nie, właśnie próbowałem już wejść do wody. Nie da się. Żartowałem, da się. Wszedłem do wody. O, palący się kajak w środku lasu. Nie, się nie pali, co to jest? Sraca? Właśnie nie mogę, nic z nim nie mogę zrobić. Okej, jakieś kartki do zbierania. Nie wiem co to. Tam coś jest? O, tu jest w ogóle cały jakiś dom. Jakiś budynek tu jest. I się światło świeci. O, są beczki. Jakbym miał broń, to bym strzelał w te beczki. Can't run. Okej, zebrałem drugą kartkę. Ale że co się zaczyna? Nie mów mi tak. Się nic nie zaczyna, że wszystko kończy. Nie wiem, zwarcie w kamerze. Tak, jeszcze jedno. Nie idę stąd.
Przecież tu nic nie ma. Aha, jak kamera się ruszy, to albo mnie widzi, albo jest blisko. Faktycznie! Wtedy w domu, jak był blisko, go widziałem, to też mi się kamera ruszała. Okej, czyli gdzieś tu jest. A jak mnie złapie, to pewnie umieram, nie? Gdzie? Może jak będę chodził po ciemku, to mnie nie zobaczy. Ha, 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 bardzo śmieszne. Za moim krzesłem nic nie ma. Don't look, or it takes you. On tu ciągle jest. Ej, ja już widziałem ten kajak, ja już tu byłem. Dobra, ale tam w sumie przy budce była jeszcze inna, znaczy nie przy budce, przy namiocie. Była jeszcze inna ścieżka. W wodzie będę bezpieczny. Ja nie ufam ci z tą wodą, nie wiem, o co ci chodzi. Ładnie wygląda. Ładne fale. Aaaa! Gdzie ja mam iść? Nie będę gasił światła w żadnym pokoju. To mnie nie znajdzie. Mogę zamknąć drzwi? Chcę zamknąć drzwi. No nie mogę zamknąć drzwi. Nie ma fal.
A były fale. Podsiadło nie miał racji. O nie, długi korytarz, nie idę tam. O nie, tu kolejny. A ten chyba jest krótszy, nie? A, bo to jest kolejna łazienka. Dobra. Twórca gry miał fetysz łazienek. Help me. Czwarta z 8 kartka. Ja wiem, że życie jest piękne, to jest tylko gra, ale to jest... O, fioletowe światło. Całkiem normalne, że drzwi się świecą na fioletowo. To jest, no tak, to podświetlenie RGB po prostu. On tylko wchodzi do takich ciemnych tylko pomieszczeń, czyli wszędzie jak zgasisz latarkę. To ja w końcu mam gasić tę latarkę, czy mam jej nie gasić? Eee! Nie ma go tu, no. O co chodzi? Znowu ten plecak. Mikrofalówka. Ale czekaj, fucha, to w końcu... Czy Kamil, przepraszam, obiecałem. W końcu celem tej gry jest uciec od niego, czy dać się znaleźć, czy co ja mam zrobić? Czy po prostu rozwikłać zagadkę, kim on jest? Inny był. <laughs> Dać się złapać, żeby ze mną zszedł do wody. Tak, to jest fantastyczny pomysł. I będziemy się kąpać i będą śpiewać ptaszki, a potem będziemy łowić ryby. Super pomysł. Aha, Information Center. Wybrać kartki. No to już mam 4. To jeszcze 4. No, było 4 na 8. Jo, jo. Dobra. Gdzie on jest? On tu gdzieś jest, a ja go nie widzę. O fuck, widzę. Fuck, widzę go, widzę go, widzę go. Teraz go nie widzę. Nie ma go, nie ma go. Dobra, pójdę tędy. Był z tyłu, więc pójdę tędy.
Znowu się... Tak, to znowu ta flara. Jezus Maria, to drzewo, dobra. Dzień dobry. Chcę siusiu. Nie mogę siusiu. To drzewo jest przerażające. Wygląda, jakby miało nogi. Jeszcze wszędzie. Gałęzie. Idę sobie stąd. A nie, bo on tam jest. Wcale tam nie idę. Ja naprawdę chcę tam iść. Tam jeszcze nie byłem. Że on tam był. Fuck. Czy to było drzewo, czy to był on? Jezus, już nie wiem, gdzie mam iść. O, tam jest jakaś mapa. Że na mapie spojrzej. Aha. This map says Slender. Leave me alone. Okej. Trochę się boję odwrócić. Ha. Jestem odważny. Aha, super. Myślałem, że za tą mapą coś jest. Jo, jo. Pójdę tędy. Ha, pójdę na skróty, oszukam wszystko. Tak, słyszę kroki. Gdzie? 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 Gdzie on jest? Gdzie on jest? Dobra, przestała się ruszać, więc uciekam. Nie, nie, już dzisiaj na pewno nie gram w Valoranta. Nara. Bez sensu, nie mogę się swobodnie ruszać, bo on jest wszędzie. Jak próbujesz go zobaczyć, będzie tryhardował, żeby cię złapać. Czyli co, mam udawać, że go nie widzę? Tak? O, świeci mu się głowa. Ha. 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 O. A nie, dobra, tam jest to i to idzie, tylko karta, nie? Jaką żarówkę? A, tamtą żarówkę. Nie, jaką... Nie, ja nie mam żadnej żarówki. Dobra, biegnę. Może jak będę biegł, to nie będzie mnie widział.
No nie, gdzie? Czemu on jest wszędzie? Tam jest autko. Dzień dobry, autko. Całkiem normalne, że sobie stoi autko w głębi lasu z zapalonymi światłami i z przyczepioną kartką, szóstą. Coś. Nie, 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 nie. O Boże, jak blisko. Przecież uciekam! Uciekłem. Nie, nie uciekłem. No dobrze, no to przecież staram się na niego nie patrzeć, ale muszę też wiedzieć, gdzie jest. Nie patrzę na niego. Też za chwilkę. Nie patrzę. Nie odwracam się. Dobra, odwrócę się. Ha, nie ma go, poszedł sobie. No nie. A ja tu już byłem. Zgubiłem się w tym lesie przez niego. <laughs> On nie wejdzie do wody. A ja już nawet nie pamiętam, gdzie jest woda. Tam jest autko. Tam jest ten maszt. Tam próbowałem wcześniej przejść, tylko że on się tu pojawił i musiałem uciekać. A to nie jest maszt, to jest wieża ciśnień. O i tam jest kartka. No nie, znowu tu jest. W wodzie ci nic nie grozi. Idź w dół góry, tam na pewno będzie woda, ale też wcześniej padał jakiś był. Paniaki się znalazły. No nie! Idź sobie. Idź sobie, nie lubię cię. No tu. No dupa. Fuck!
No idźże szybciej. Jak będę miał ósmą kartkę, mam nie zejść na zawał. Dobra, zaraz zejdę na zawał. Boże, słyszę, jak oddycha. On jest za mną, prawda? On jest za mną. No, tu już byłem. Ile mam kartek? No nie, biegnij już szybciej. A czym mam go zabić? Latarką? No nie. Mogę jakoś sprawdzić, ile mam kartek? Aha, dobra, została mi jedna kartka do znalezienia. A w Outlasta już grałem. Przeszedłem całego. Chyba że dwójkę ewentualnie. W kontenerze jest karabin. A, Ale o co chodzi? Czekaj, zgubiłem się w komentarzach. A, dobra. Fuck. Znaczy ja generalnie myślałem o tym, żeby w razie czego po prostu... Słyszę go. Słyszę go! Żeby po prostu ogrywać sobie na streamie coś i potem pociąć i wrzucać na YouTube'a ewentualnie. Dobra, czy ktoś mi może podpowiedzieć, gdzie znajdę ostatnią kartkę? Fuck. W wodzie skitrany. Gdzie znajdę ostatnią kartkę? Co tam jest? Tam jest namiot i Slender, super. Ale wcale go... Oj, tam jest woda. Masz, piesek, masz wodę. Proszę bardzo, woda. On mnie nie chce dopuścić do kartki, czyli muszę iść w jego stronę. No to fantastyczny pomysł. Czyli, że co, że kartka jest gdzieś przy namiocie?
No to wychodziłoby na to, że kartka jest, jak byłem w górach. Tak, a już nie pamiętam, gdzie ja byłem, a gdzie nie byłem. Jak byłem w górach, to gdzieś tam. To dobra, czekaj, tu jest ta. Tu jest ta wieżyczka z lampą. To było gdzieś w tamtą stronę, bo to w takim razie gdzieś przy wieży ciśnień, nie? Dobra, tu są góry w pewnym sensie. To jest znowu ten kajak. Na drzewach też może być. Weź mi nie mów takich rzeczy nawet. Ja sam shit. Kuźwa, to jest znowu namiot. Zgubiłem się. Od namiotu w prawo. Dobra, poczekaj, to wrócę się do namiotu. Wrócę się do namiotu. Tak, a potem wrzucił je do wody, nie? Tak, ja znam ten twój tok myślenia. On jest po lewej, prawda? On jest tam po lewej. Dobra, i teraz co? Namiot po lewej, w prawo, w sensie tu? Tu, tu, tu? Gdzie świecę latarką? O Boże, dobra, idę tu, bo on tu jest. Fuck, dobra. <laughs> Jest za mną. Dobra, to zdecydowanie tutaj. W kaloryferze kartka. Gdzie na kaloryferze jest kartka? Gdzie to jest kaloryfer? Mogłem jej nie zauważyć, to fakt. Gdzie jest kaloryfer? Gdzie to jest kaloryfer? Tu nie ma kaloryfera, o czym ty do mnie rozmawiasz? Tylko worki z piaskiem.
Ale on tu cały czas jest, więc w sumie jeżeli masz rację i nie chce mnie dopuścić do kartki, to kartka musi być gdzieś tu. Gdzieś na ścianie. O fuck, co się właśnie wydarzyło? Okej, dobra, czyli umarłem, tak? Tak. Super.
Na dzisiaj to wszystko. Zachęcam oczywiście do zostawienia jakiegoś śladu po sobie. Możecie na przykład w komentarzu napisać, co wam się w odcinku podobało, a co wam się nie podobało. Po więcej materiałów oczywiście zapraszam na Twitcha, tak jak wspomniałem. Natomiast kolejny odcinek powinien pojawić się w poniedziałek, o ile wszystko pójdzie zgodnie z planem. Natomiast cóż, no widzimy się albo tutaj, albo na Twitchu. A teraz wam dziękuję. Cześć, cześć!